TheExcitingGames, fakty tego dnia, zapraszam do oglądania. Jedna z jezdni autostrady A cztery została zamknięta po wczorajszym wypadku limuzyny prezydenta Andrzeja Dudy. Wypadek miał miejsce w województwie opolskim. Samochód, w samochodzie pękła opona i, samo, i limuzyna zjechała do rowu. Na szczęście nikomu nic się nie stało, prezydent jest cały i zdrowy. Obecnie na miejscu pracują eksperci, którzy mają zbadać przyczyny katastrofy i wszelkie ślady, które tam się zachowały. Andrzej Duda tak komentuje wypadek. Wpadliśmy w poślizg, ale bardzo przytomnie i superfachowo zachował się kierowca z Biura Ochrony Rządu. Zdołał opanować to auto i nie uderzyliśmy ani w bariery, ani w żaden samochód jadący na pasie obok, ocenił prezydent. Obecnie tworzą się ogromne, kilkunastokilometrowe korki, które bardzo, które nie chcą się rozkorkować, że tak powiem. Jedna z osób, która jechała w tym korku, zgłosiła to T V N dwadzieścia cztery. W ciągu trzech godzin przejechała jedynie cztery kilometry. A kierowcy nie zostali poinformowani o utrudnieniach, więc dlatego jest taka sytuacja, a nie inna. Mamy szczyt zachorowań na grypę. W ciągu ostatniego pół, półrocza zginęło na nią aż sześćdziesiąt pięć osób. Lekarze ostrzegają, że grypy nie należy lekceważyć. Jej objawy to na przykład kaszel, problemy z oddychaniem. Wirus grypy zmienia się co roku, więc najlepiej przyjmować szczepionkę co rok rocznie, żeby nasz organizm był jak najbardziej przygotowany na najnowszy szczep. Ja polecam właśnie szczepienia, bo jeżeli nie chcecie chorować. Dodatkowo z roku na rok liczba zachorowań na grypę właśnie rośnie i nie chce zacząć spadać. Kolejna sprawa. Według najnowszych badań Polacy coraz częściej donoszą na swoich sąsiadów, małżon, byłych małżonków i znajomych. W ciągu ostatniego roku do urzędów skarbowych wpłynęło aż pięćdziesiąt tysięcy takich skarg, zwłaszcza w dużych miastach.
Jeden z obywateli w Tarnowskich Górach poczuł obowiązek donoszenia, jeździł po mieście i fotografował źle zaparkowane samochody. Policja obecnie weryfikuje sto osiemdziesiąt cztery zgłoszone przypadki, z czego już setka została sprawdzona i tylko trzydzieści z nich było bezpodstawnych. Więc brawo. Na każdego takiego obywatela, który źle zaparkował, policja wyznaczyła mandat trzysta złotych do zapłaty. Kolejna sprawa. NASA ogłosiła start projektu Quiet Supersonic Technology. Jego celem jest zbudowanie samolotu, który, eksperymentalnego samolotu pasażerskiego, który rozwijałby prędkość dwóch tysięcy kilometrów na godzinę i jednocześnie przekraczałby barierę dźwięku. Dzięki temu podróż przykładowa z Warszawy do Nowego Jorku trwałaby jedynie pięć godzin. Samolot ma wykonać firma Lockheed Martin. Samolot ma mieć specjalną konstrukcję, która zniweluje falę uderzeniową, falę naddźwiękową, dzięki czemu samolot będzie mógł przekraczać barierę dźwięku nad, nad miejscami zamieszkanymi. Fala uderzeniowa powoduje no, wstrząsy na powierzchni oraz y, uszkodzenia budynków, y, szyby się wybijają i mogą się uszkodzić też dachy. Kolejna sprawa. Muszę przestać mówić kolejna sprawa. Międzynarodowa Rada Piłkarska y, ogłosiła, że przyzwoliła sędziom od sezonu dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście oglądanie powtórek. Ma to na celu lepsze rozstrzyganie strzelonych goli oraz czerwonych kartek. Zgodnie z ustaleniami kongresu w Cardiff będzie także to zawodnik, który miał udzieloną pomoc medyczną na boisku, no nie będzie musiał z niego schodzić, a także nie będzie musiał mieć wcześniejszego pozwolenia sędziów, aby na nie powrócić. Jednocześnie można do, będzie można już dostać czerwoną kartkę przed rozpoczęciem meczu. W Anglii panuje najcieplejsza zima od ponad stu lat. Średnia temperatura wyniosła aż sześć i siedem dziesiątych stopnia, czyli o dwa stopnie więcej niż w ubiegłym roku. Zima jest także bardzo wilgotna, zwłaszcza z powodu huraganu, który przeszedł w Anglii w lutym.
Rekordzistą jest zaś nadal zima z roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego, gdzie średnia temperatura wyniosła aż sześć i osiem dziesiątych stopnia. Pamiętajcie, jeżeli materiał się spodobał, aby zostawić lajka, komentarz i subskrypcję. Wiem, że będę musiał poprawić swoją mowę i tak dalej, a więc nie zreszajcie się do mnie. Jeżeli jeden materiał wypadł słabo, obejrzcie drugi, może będzie znacznie lepszy. Do zobaczenia, cześć.